Pierwszy raz byłem w 2014 roku i jako szczawik startowałem w najmłodszej kategorii, którą wygrałem. No i wtedy to było dla mnie taką esencją biegów ultra, zrealizowaniem marzenia. Po prostu całymi dniami żyłem tym biegiem. Chodziłem do szkoły i tylko myślałem o starcie w UTMB. Obecnie dla mnie UTMB jest takim koszmarem, bo jadę tam już trzeci raz i miałem jakieś pewne swoje plany do tego biegu, które jeszcze nie zrealizowałem i chcę po prostu sobie je wyrównać. 24 godziny. Cały czas myślę o tych 24 godzinach, żeby złamać. No i w tym roku też będę jechał z myślą zrobienia 24 godziny. Pamiętam, że w pierwszej edycji miałem problem z wypróżnianiem się, bo kilka dni wcześniej aż zanadto się wypróżniałem i z tego powodu zacząłem brać leki na właśnie takie potrzeby. No i na samym biegu miałem tego rodzaju problem, więc to też miało wpływ na przebieg rywalizacji i liczę, że właśnie w tym roku nie będę miał takich drobnych, drobnych wpadek, które gdzieś wpływają na cały ten bieg. No, bym musiał tutaj kłamać, że jestem odpowiedzialny, rozważnie planuję biegi. No, generalnie nie widzę mocnych stron w sobie, wszystko idzie równomiernie. Więc może to jest moją mocną stroną, że nie widzę, żeby coś się wyróżniało zanadto. Chłodna głowa, myślę, że to może być plusem w tym biegu. Ukochana Polsko, nie poddawaj się, niech nas nioki niosą aż do samej mety. A i resztę znacie z Mistrzostw Świata. Piwko i spać. Co więcej powiedzieć? No będę się cieszył, 28 godzin. Ostatnio jak byłem, no to pierwsze co to napiłem się i poszedłem spać. Więc myślę, że to podobnie będzie. Organizm będzie tak wyniszczony, że raczej na imprezę żadną nie pójdę. <laughs> No fajnie jakby było złamane 24 godziny, no to wtedy faktycznie radość będzie ogromna. Ale co, meta na UTMB jest naprawdę prześliczna, więc chciałbym w tym roku też dobiec do niej. I mam nadzieję, że przed zachodem słońca to będzie. Bo w nocy już widziałem linię mety, nawet dwa razy, więc już znam ten widok, nie muszę go powtarzać. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda w dzień.